Cieszę się, że cię poznałem już to, co prawda, jakiś czas temu. I powiem ci, wcale się nie starzejesz, a bynajmniej jesteś coraz ładniejszy.
Dziękuję.
Zaraz po naszej rozmowie proszę, żebyś przygotował banknot pięćdziesięciozłotowy. Bezzwrotny. Bo ludzie często kształtują się na podstawie tego, i oczywiście, jakie mają dzieciństwo.
Mhm.
To ja, między innymi dlatego jestem taki teraz miły i sympatyczny, bo kiedy byłem mały, to byłem taki biedny, że gdyby, że gdyby nie to, że byłem chłopcem, to nie miałbym się czym bawić. I cieszę się, że cię poznałem, bo podobno ty miałeś tak samo. Wiesz, zawsze <laughs> Strzeż B.
Ireneusz B. Znany, znany D J konferencjer Ireneusz B.
Med medalikarz.
Czarna przeszłość. Czarna przeszłość medalikarza Ireneusza B. Dziękuję bardzo.
I zawsze tak na soku jedziesz tylko?
<laughs> Wiesz co, rzadko dajemy gościom sok. Jednak budżety nie te, rozumiesz, ty dostałeś jako pierwszy, jedyny. To jest drugi sezon, także przeszliśmy półkę wyżej. Normalnie była woda, teraz jest sok.
To na pewno był sok, bo smakuje jak nektar.
<laughs> Taki...
Z koncentratu.
Z, <laughs>
<laughs>
z koncentratu.
Także w przyszłym roku podajcie normalny sok, wyciskany.
Z koncentratu. Ile jesteś zajebisty gość.